Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, ten film jest pierwszym filmem, który ja daję dla wspierających mój kanał. Również tą informację dam w filmie dla wszystkich, że już jest możliwość wspierania mojego kanału i że przygotowałam bardzo ciekawe tematy specjalne dla tych osób, kto będzie wspierać mój kanał. Dzisiaj będzie prognoza wibracyjna od Lee na kwiecień 2024 roku. Kwiecień to miesiąc oczyszczenia. Łączy dwa elementy. Z jednej strony jasność co do tego, czego nie chcę, a z drugiej wgląd we własne preferencje. Jest to miesiąc kontrastowej polaryzacji i percepcji rzeczywistości 3D przy obecnej częstotliwości. W warunkowym szczycie znajduje się pułap częstotliwości, na który weszła ludzkość w tym okresie. Wykazuje najlepsze cechy tej cywilizacji. Na dole wyraźnie widać wszystkie śmieci, które produkuje nasza działalność. To mniej więcej ta sama zasada, co włączanie światła w ciemnym pokoju. Kurz i brud na podłodze są natychmiast widoczne. Chociaż w półmroku wydawało się, że miejsce jest całkiem czyste, ale światło jest włączone i potrzeba czyszczenia staje się oczywista. I tak, patrząc wyraźnym okiem z góry, ludzie zaczynają zdawać sobie sprawę, że sami stworzyli swoje ciemne strony i że jest to niedopuszczalne. W ten sposób przejawia się zrozumienie, czego nie chcę, nie jako zaprzeczenie i gniew, ale jako przemyślenie ogólnego stanu rzeczy. Co więcej, wiele osób otrzyma impulsowe spojrzenie również z wyższego poziomu. To trochę jak latarnia wskazująca, w którym kierunku iść dalej. Takie przesłania będą niosły wielowymiarowe cechy innej świadomości, zawierające złożone rozwiązania. Oznacza to, że do zbiorowej percepcji zaczynają przenikać już nie pomysły na naprawienie przyszłości, ale całościowe opcje budowania innego świata. Można powiedzieć, że jest to początek rysowania zarysów nowej cywilizacji, konturów przyszłości.
W rezultacie, podnosząc głowę z tematu, czego nie chcę, natychmiast napotykasz obrazy jak inaczej, jak to możliwe. A specyfika przejawia się w tym, że w tym procesie nie ma środka naprawy. Oznacza to, że jest to postrzeganie jako skok do innego świata z innymi zasadami gry, tworzenie innej mechaniki procesów zbiorowych. Ważnym elementem tego okresu jest energia Ziemi. Planeta już wykazuje ewolucyjne częstotliwości odnowy i ciała ludzi to czują. I cykl wiosenny półkuli północnej dosłownie świeci odnowioną energią. Dlatego bardziej niż kiedykolwiek warto skupić się na jedności z naturą. Nawet na poziomie rozwiązania codziennych problemów łatwiej jest teraz uzyskać odpowiedzi pochodzące z energii planetarnej. Będzie działać jak przełącznik z jednej jakości do drugiej. Wystarczy zatrzymać się w pobliżu kwitnącego drzewa i wdychać jego aromat lub posłuchać śpiewu ptaków, ponieważ dosłownie znikąd pojawiają się spostrzeżenia na temat, który Cię interesuje. A Twój umysł może być dość zaskoczony, że jego logika staje się mniej potrzebna podczas poszukiwania rozwiązań, ponieważ przyzwyczaja się do otrzymywania ich natychmiast i bez stresu. Nie ignoruj energii Ziemi. Ukrywają odpowiedzi, których nie ma w tłumie ludzi i w zamkniętych pomieszczeniach nasyconych sztucznym światłem. Weź to dosłownie. Potrzebujesz rozwiązania? Idź na świeże powietrze. Możesz też zacząć od czegoś odwrotnego. Dlaczego nie widzę rozwiązania? Ponieważ spędzam mało czasu na łonie natury. Kiedy napływają do ciebie spostrzeżenia, nie odrzucaj ich jako czegoś nadmiernego lub zbyt dobrego. Wręcz przeciwnie, im dziwniejszy jest twój pomysł, tym bardziej jest on spójny z przyszłymi wydarzeniami. Jest to więc także okres narodzin nowych kierunków twórczych w sztuce, przełomów w technologii i odkryć w nauce. A w dolnym zakresie to czas ujawniania i usuwania osłon z różnych tajemnic i spisków.
Nie spuszczaj jednak wzroku w dół. Po co zwracać uwagę na szczegóły śmieci? Weź koncepcję przyszłości. Przecież teraz ujawnia się możliwości dla najpotężniejszych potencjałów. Planeta daje ci energię na poziomie, jakiego ludzkość nigdy nie doświadczyła. Okres ten oznacza zmianę jakości. Szlifowanie starych myśli nie ma w tym żadnej mocy. Wrócisz jedynie do wyjaśnienia tego, czego nie chcesz widzieć. Oznacza to, że wykorzystywanie starej energii raz po raz wyjaśni pytanie, czego nie chcę. Więc odpowiedz sobie na to pytanie i idź dalej. Częściej przyjmuj przebłyski wglądu. Są one Twoją siłą i radosną przyszłością. Ale pamiętaj, te przebłyski są bardzo niezwykłe i wciąż nieznane, więc nie lekceważ ich, bo są fantastyczne. Wręcz przeciwnie, jest to znak właściwego kierunku myślenia. Taki dzisiejszy przekaz od Lee, a ja bardzo krótko dodam, podsumowując cały ten przekaz. Tylko w czystości energetycznej możecie słyszeć swoje wnętrze, swoje wyższe ja. A taka czystość energetyczna jest naprawdę tylko na przyrodzie. W mieście tego nie znajdziecie. To jest prawda, którą potwierdzam, bo jak wiecie, mieszkam w lesie. Z wami była Irina.